Tęcza to dość powszechnie znane zjawisko optyczne polegające na załamaniu światła widzialnego przechodzącego przez krople wody i rozbiciu go na siedem różnych kolorów. Podobny efekt możemy zaobserwować, biorąc do rąk dowolną płytę kompaktową. Te barwne odbicia, jakie możecie zauważyć, to właśnie dyfrakcja, czyli inaczej ugięcie fali świetlnej. W naturze takim pryzmatem, który rozprasza światło, są kropelki wody znajdujące się w powietrzu. I na podobnej zasadzie powstaje zjawisko podwójnej tęczy, tyle że światło wewnątrz kropli wody zostaje załamane więcej niż raz. Stąd kropla wody musi być odpowiednio duża, na przykład tuż po intensywnym opadzie deszczu. I stąd też kolejność następujących po sobie kolorów w drugiej tęczy jest odwrócona, ponieważ jest ona niczym innym jak odbiciem tęczy pierwszej, zwanej właściwą. Aczkolwiek efekt dyfrakcji światła może przyjmować także inne oblicza. Ogniste tęcze w zasadzie nie mają zbyt wiele wspólnego ani z ogniem, ani tęczą, lecz są tak nazywane przez ich bajeczne kolory i podobieństwo do płomieni. W tym wypadku jest to łuk horyzontalny zaliczany do halo, powstający przez załamanie światła w kryształkach lodu zawartych w chmurach pierzastych. Z kolei biała tęcza, no to już zjawisko naprawdę wyjątkowe. Technicznie rzecz mówiąc, jest to tęcza przykryta mgłą, widoczna jako jednolite białe spektrum. Aby można było ją zaobserwować, równocześnie musi zaistnieć kilka elementów. Przede wszystkim słońce powinno znajdować się nisko na niebie, najlepiej w czasie zmierzchu bądź o poranku, tak by jego promienie padały na mgłę pod kątem około czterdziestu stopni. Musi też być mgła, to raczej jasne, choć kropelki wody wchodzące w jej skład nie mogą być większe niż dwie setne milimetra. Jeżeli wszystko to zostanie spełnione, będzie nam dane zobaczyć to niecodzienne wydarzenie. Jednak do niektórych zjawisk dochodzi tylko w określonych miejscach. Latarnia Maracaibo to fenomen przyrodniczy występujący w północno-zachodniej części Wenezueli, gdzie za sprawą stykania się wilgotnych mas powietrza z nad Karaibów z zimnym powietrzem schodzącym z Andów dochodzi do bardzo intensywnych wyładowań elektrycznych. I to średnio przez aż sto sześćdziesiąt dni w roku. Dlatego miejsce to przez wieki stanowiło punkt orientacyjny dla żeglarzy, ponieważ szczególnie w nocy byli w stanie dostrzec z oddali światła wyładowań i to z odległości nawet czterystu kilometrów. Ciekawym zjawiskiem jest również poranna gloria, która pojawia się regularnie jesienią nad Zatoką Carpentaria w północnej Australii. Ta nadzwyczajna formacja chmur osiąga długość kilkudziesięciu kilometrów i znajduje się na wysokości zaledwie tysiąca do dwóch tysięcy metrów, co każe przydzielić ją do grupy chmur niskich. Do tej samej kategorii przynależą chociażby chmury burzowe, cumulonimbusy, a przynajmniej jej niskie warstwy.
Formacja ta charakteryzuje się pionową budową, która w zależności od pory roku może mieć wysokość od pięciu kilometrów w zimie do nawet dwudziestu w okresie letnim. A w takiej formie, kiedy jest wyjątkowo duża, bywa bardzo nieprzewidywalna. Szczególnie dla pilotów samolotów pasażerskich wlatujących w taką chmurę. Albowiem muszą sprostać turbulencjom, jakie stwarza naprzemienna wymiana zimnych i ciepłych prądów powietrza. I tak, te wszystkie chmury burzowe, w które wlatują samoloty w filmach katastroficznych, to właśnie cumulonimbusy. Pioruny wewnątrz chmur wulkanicznych to także ciekawe przypadki. Podczas erupcji do atmosfery dociera mnóstwo gazów i pyłów, powodujących jonizację elektrostatyczną, a w konsekwencji bardzo silne wyładowania elektryczne. Dopiero współczesna technologia pozwoliła nie tylko zarejestrować to zjawisko, lecz także wykazać jego wyjątkowość. Chociażby ta słynna fotografia, zrobiona w dwa tysiące ósmym roku przez Carlosa Gutierreza w Chile nad wulkanem Chaiten, przedstawia silne wyładowania, w tym bardzo rzadką, zieloną błyskawicę. Właśnie takie zdjęcia, wykonane przez fotografów i miłośników mocnych wrażeń, zaczęły popychać naukę do przodu oraz udzielać odpowiedzi na pytania odnośnie praw fizyki, jakie zachodzą na świecie. Aczkolwiek istnieją także zjawiska meteorologiczne, które mimo upływu dziesięcioleci od ich zaobserwowania nadal spędzają naukowcom sen z powiek. W dolinie Hessdalen kilka razy do roku można dostrzec jasno-żółte światła, które poruszają się lub sprawiają wrażenie, jakby stały w miejscu. Jedne znikały od razu po ujawnieniu, a inne widniały na niebie nawet do godziny. Aczkolwiek ciężko jest w zasadzie stwierdzić, czym są tajemnicze światła i jak powstają. Sytuacji nie pomaga mała ilość zdjęć oraz domniemanych nagrań tego zjawiska, jakie można znaleźć w internecie. Najpopularniejsza hipoteza mówi, że za tajemniczymi światłami stoi zjawisko zimnej plazmy, czyli skład zjonizowanych oraz niezjonizowanych cząstek przypominających naładowany elektrycznie gaz. Plazma sama w sobie nie jest jednak niczym nadzwyczajnym. Od lat wykorzystuje się ją chociażby w dermatologii, w zabiegach na trądzik, regeneracyjnych i przeciwstarzeniowych, jednak efekt plazmy można zaobserwować również w warunkach domowych. Czy wiedzieliście o tym, że po włożeniu dwóch winogron do mikrofalówki między ich punktem styku powstanie plazma, zamieniając winogrono w kulę ognia? Sam eksperyment jest bardzo ciekawy, ale lepiej nie próbujcie tego w domu. Może to poważnie uszkodzić waszą mikrofalę.
Plazma jest także zjawiskiem zachodzącym w przyrodzie. Jej efekty możemy obserwować w okolicach koła podbiegunowego północnego w postaci zorzy polarnej. A jak powstaje taka zorza i dlaczego występuje akurat w okolicach biegunów? Przede wszystkim zorza polarna ma swój początek na Słońcu. Słońce podczas rozbłysków, czyli inaczej mówiąc wybuchów, emituje zwiększony strumień naładowanych cząstek, które następnie po zetknięciu z ziemską atmosferą wzbudzają atomy w obszarze polarnym. A że ziemska magnetosfera pozwala na dotarcie wiatru słonecznego do naszej planety, zorze występują tylko na biegunach magnetycznych. Aczkolwiek zjawisko te można zobaczyć także na innych planetach Układu Słonecznego, chociażby na Saturnie. Tutaj widzicie zdjęcie wykonane w ultrafiolecie. Jednak, co ciekawe, zorze mogą przyjmować różne kolory w zależności od wysokości, na jakiej występują. Jeżeli przyjmuje odcień żółty lub fioletowy, to oznacza, że znajduje się na wysokości około stu kilometrów. Jeżeli zielony, to oscyluje dwa razy wyżej, a w wypadku czerwonego znajduje się na wysokości do nawet trzystu kilometrów. Wracając do świateł w dolinie Hessdalen, tak naprawdę nie da się stwierdzić z całą dozą prawdopodobieństwa, z jakim zjawiskiem mamy tam do czynienia. Być może jest to ciekawa odmiana zorzy polarnej. Przemawia za tym chociażby fakt, że sytuacja ma miejsce na południu Norwegii, czyli w pobliżu koła podbiegunowego. Więc szansa na dotarcie w to miejsce wiatru słonecznego jest jak najbardziej realna. W zeszłym roku zorze można było zobaczyć nawet w Polsce i to w wielu miejscach, od Bałtyku po Dolny Śląsk. A z powodu obecnie trwającego cyklu dużej aktywności Słońca, sytuacja ta może się powtarzać lub nawet przybierać na sile, a więc zorze w Polsce będą zjawiskiem na pewno częstszym. I według szacunków potrwa to aż do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Okej, na tym kończymy. Napiszcie, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Co prawda mam już parę ciekawych tematów, ale dobrych pomysłów nigdy za wiele. Czekam na wasze sugestie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.